Autentyczne treści będą znowu doceniane. W świecie, w którym tak łatwo wygenerować fejki, e, kiedy powstają modele, które nie mają cenzury, jak ChatGPT, które nie mają cenzury nawet jak Midjourney, e, powstanie dużo fejków, których w tej chwili widzimy bardzo dużo, które są wykorzystywane w debacie politycznej, w, w, w ważnych wydarzeniach życiowych. Natomiast jest światło tunelu, powstają takie inicjatywy jak, e, jak ta inicjatywa i za chwilę będziemy przy e, zweryfikowanych zdjęciach widzieć checkmarki, które weryfikują e, ich prawdziwość. I mam wrażenie, że będzie trochę taka czkawka związana ze sztuczną inteligencją, że ludzie będą mieli chwilowy przesyt, mimo że bardzo mocno wierzę w tą rewo- w tę rewolucję, ludzie będą mieli chwilowy przesyt sztuczną inteligencją. Więc kon- konkludując, w świecie, w którym <laughs> jakby naprawdę będzie łatwo o dobre treści, przyzwoitą muzykę wygenerowaną z prompta, marketing stanie się jeszcze ważniejszy niż kiedykolwiek. To będzie naprawdę gigantyczna szansa dla każdego z nas. A I będzie jak powietrze w świecie tanich narzędzi, łatwo dostępnych narzędzi. Zawsze kluczem będą ludzie, którzy te narzędzia obsługują, więc działajmy, by kształtować te zmiany i budować przewagę, zanim to zrobią inni.